Beverly Torres stała na przystanku autobusowym, od czasu do czasu zerkając na drogę w oczekiwaniu na przyjazd autobusu. Choć dziewczyna miała do przebycia niewielką odległość, nie mogła obejść się bez komunikacji miejskiej. Chodząc, Beverly mocno utykała na lewą nogę, co zamieniło jej życie w piekło. Od urodzenia dziewczyna miała jedną nogę krótszą od drugiej, co powodowało u niej duży dyskomfort. Jako że Beverly dorastała w sierocińcu, po prostu nie było nikogo, kto mógłby jej pomóc. Specjaliści z Centrum Ortopedycznego nie wykluczyli możliwości operacji, ale wymagałaby ona dużych nakładów finansowych, których Beverly jeszcze rzecz jasna nie miała. Starając się nie skupiać na chorobie, Beverly po prostu żyła swoim życiem i wierzyła, że pewnego dnia wszystko odmieni się na lepsze. Dopóki to się nie stało, pracowała jako sprzedawczyni w kwiaciarni i codziennie zmuszona była pokonywać tę samą trasę. Gdyby nie utykanie, Beverly z łatwością pokonałaby ten dystans pieszo. Gdy nie można zrobić kroku bez kul, wydaje się to po prostu niemożliwe. Beverly przyzwyczaiła się już do tego, że sąsiedzi i koledzy z pracy jej unikają, uważając za dziwaka i kalekę. Tak naprawdę sprzedawczyni z kwiaciarni nie mieszkała sama. Mało kto wiedział, że w domu czekał na nią wierny pies Buddy, którego 3 lata temu zabrała do siebie z ulicy, gdy był jeszcze szczeniakiem. Nastała wtedy deszczowa jesień i maluch, próbując ukryć się przed przenikliwym wiatrem, skulił się pod ścianą sklepu. Przechodnie mijali go obojętnie i zdawali się nie zauważać szczeniaka obserwującego ich z nadzieją malutkimi oczami. Tylko Beverly zatrzymała się i wzięła go na ręce. Oczywiście trzymanie szczeniaka na rękach i chodzenie o kulach było podwójną trudnością, ale dziewczyna poradziła sobie z tym zadaniem znakomicie. Po nakarmieniu Buddy'ego resztkami obiadu Beverly położyła na podłodze miękki koc, który stał się jego legowiskiem. Od tego momentu pies nigdy nie opuścił Beverly i za każdym razem nie mógł się doczekać jej powrotu z pracy. Przez te 3 lata Buddy ku zazdrości sąsiadów urósł do sporych rozmiarów i stał się prawdziwym stróżem ukochanej właścicielki. Teraz, czekając na przyjazd autobusu, Beverly pomyślała, że miło byłoby kupić Buddy'emu kość wołową w sklepie mięsnym. Gdy jednak zajrzała do portfela, zobaczyła, że ma mało pieniędzy, a wypłata dopiero za kilka dni. Przykro mi, Buddy, kiedy indziej, szepnęła Beverly. Ze smutnych myśli dziewczynę wyrwał odgłos nadjeżdżającego autobusu. Trzymając kulę w dłoni, Beverly przygotowywała się do wejścia do pojazdu, co nigdy nie było łatwe.
Kierowcy znali już Beverly z widzenia i często pomagali jej wsiąść. Tego dnia za kierownicą siedział nieznany jej kierowca z obojętnym wzrokiem wyglądający przez okno. Na szczęście Beverly udało się bez przeszkód dostać do kabiny i po zakupie biletu udała się na swoje miejsce. Jakby w formie kpiny z niepełnosprawności dziewczyny musiała przejść cały autobus, aby usiąść w tylnych rzędach. Utykając, Beverly musiała zdać kolejny test, który zgotował jej i tak trudny już los. W tym momencie autobus ruszył, przez co Beverly straciła równowagę i prawie upadła na podłogę. Oczywiście dziewczyna po prostu nie zdołała dostać się na swoje miejsce, dlatego spojrzała błagalnie na jednego z siedzących bliżej pasażerów. Ku jej szczeremu rozczarowaniu pulchny mężczyzna zrozumiał wszystko bez słów, ale pokręcił przecząco głową. Urażona Beverly przygryzła wargę i próbowała się pozbierać. Trudno powiedzieć, jak potoczyłyby się dalsze wydarzenia, gdyby jeden z pasażerów nie powstał z miejsca i nie zwrócił się do Beverly. Usiądź, panienko, pozwól, że ci pomogę. Dziewczyna spojrzała z wdzięcznością na nieznajomego, który sam z siebie chciał ją wesprzeć. Wybawicielem Beverly okazał się mężczyzna około 35-letni o smutnych brązowych oczach i odrobinie siwych włosów na skroniach, co mogło świadczyć o trudach życia. Dziękuję, powiedziała Beverly, odetchnąwszy z ulgą. Mężczyzna odwzajemnił uśmiech i skierował się na tył autobusu, aby zająć jej miejsce. Beverly wiedziała, że za jakieś 10 minut pojawi się jej przystanek, dlatego starała się zbytnio nie rozluźniać i wyglądając przez okno obserwowała ruch autobusu. Wyobraźcie sobie zdziwienie dziewczyny, gdy nieznajomy, który ustąpił jej miejsca, wysiadł na tym samym przystanku co ona. Co więcej, mężczyzna pomógł jeszcze Beverly zejść po niewygodnych stopniach autobusu i stanąć pewnie na przystanku. Jestem bardzo wdzięczna. Gdyby nie pan, byłoby mi naprawdę ciężko, wyjąkała dziewczyna. Nie ma potrzeby dziękować, panienko, wszystko rozumiem. Mój ojciec zmarły cierpiał na poważną chorobę i praktycznie nie mógł obejść się bez pomocy kogoś innego. Dlatego wiem, w czym jest rzecz, wyjaśnił mężczyzna. Jak się później okazało, nazywał się Dominic Butler. 3 dni wcześniej zwolniono go po 5 latach spędzonych w więzieniu. Mężczyzna taktownie milczał na temat powodów, które sprowadziły go za kratki, ale Beverly w głębi serca czuła, że nie był złym człowiekiem. Tacy ludzie po prostu nie mogliby nikogo skrzywdzić, a Beverly była tego w 100% pewna.
Dominik nie mieszkał w Chicago, przybył do miasta, by spotkać się ze starym znajomym. Beverly podświadomie poczuła silną sympatię do tego spokojnego i rozsądnego człowieka, który 5 lat temu znalazł się w trudnej sytuacji. Przechodząc w rozmowie na ty, młodzi ludzie rozmawiali na różne tematy, przez co droga do domu wydała się Beverly bardzo krótka. Zatrzymując się w drzwiach, dziewczyna ze współczuciem spojrzała na nowego znajomego, po czym niespodziewanie dla samej siebie zaproponowała. Może wejdziesz? Zjemy kolację, odpoczniesz, a jutro pojedziesz do znajomego. Dominik spojrzał na Beverly z wdzięcznością i bez wahania przyjął jej ofertę. Otwierając drzwi, dziewczyna przywitała się z Buddym, który zaczął skakać wokół gospodyni, próbując polizać ją w policzek. Cicho, uspokój się, bo mnie przewrócisz, zawołała Beverly ze śmiechem. Widząc przed sobą ogromnego psa, Dominik zesztywniał, ale Buddy już podszedł blisko niego i obwąchując go od stóp do głów, machał ogonem. Buddy zna się na ludziach, zdecydowanie cię polubił, zauważa Beverly, nie kryjąc podziwu. Tak, naprawdę kocham zwierzęta. Od dzieciństwa marzyłem o psie, ale najwyraźniej nie było mi to przeznaczone, odpowiedział Dominik. Jak się później okazało, gdy gość Beverly odbywał karę w więzieniu, jego dom spłonął, przez co po prostu nie miał gdzie mieszkać. Dlaczego nie powiedziałeś tego od razu? Przecież gdybym nie zaproponowała ci noclegu, pewnie zostałbyś na ulicy. Beverly spytała ostrożnie. Dominik uśmiechnął się i smutno pokręcił głową. Patrząc na tego silnego i spokojnego mężczyznę, Beverly po raz pierwszy w życiu poczuła się bezpieczna. Działo się tak, gdy będąc obok kogoś, czuje się emanującą od niego wewnętrzną siłę i energię. Po przygotowaniu szybkiej kolacji Beverly nakarmiła gościa i pościeliła mu łóżko w sypialni. Dominik okazał się jednak porządnym człowiekiem i ku radości Buddy'ego postanowił położyć się na sofie w salonie. Kogo szukasz w Chicago? Spytała ostrożnie Beverly, patrząc na gościa. Lionela Diaza. Mieszka gdzieś na obrzeżach miasta. 5 lat temu obroniłem jego córkę przed chuliganami. Przekroczyłem granicę obrony koniecznej, a jeden z napastników trafił do szpitala. Miał rozległe koneksje i już następnego dnia mnie aresztowano. Odparł Dominik ze smutnym westchnieniem. A co z ojcem dziewczyny? Naprawdę nie mógł pomóc? Dziewczyna była szczerze zaskoczona. Nikt nie był w stanie mi pomóc, Beverly. Lionel nie osiągnął jeszcze wtedy sukcesu i odpowiedniej pozycji. 3 lata temu znalazł jednak obiecujące pole naftowe, które uczyniło go milionerem. Na miesiąc przed zwolnieniem z więzienia otrzymałem list, w którym Lionel prosił, abym go odnalazł po wyjściu na wolność. Wyjaśnił Dominik. Beverly skinęła głową ze zrozumieniem i życząc gościowi dobrej nocy, poszła spać. Buddy z kolei położył się u stóp Dominika, wywołując uśmiech na jego twarzy.
Niestety sen uparcie nie chciał przyjść do gościa i zasnąć udało mu się dopiero rano. Myśli Dominika były nakierowane jedynie na pomoc Beverly w jej problemach zdrowotnych. Mężczyzna szczerze żałował gospodyni domu, która ze względu na swoją niepełnosprawność była skazana na nędzną egzystencję. Dominik bał się przyznać przed sobą, ale zakochał się w Beverly od pierwszego wejrzenia, niczym nastolatek. Mężczyzna uparcie odpędzał od siebie myśli, że będzie kiedykolwiek w stanie zainteresować się tą kobietą. Najciekawsze wydawało się to, że w tym samym momencie Beverly myślała o tym samym. Uczucia rzadko są wzajemne, ale w tym przypadku dokładnie tak się stało. Po zaledwie kilku godzinach snu Dominik wstał wcześnie i zrobił kawę dla siebie i Beverly. Po południu młodzi ludzie zaczęli sprzątać dom, po czym Dominik postanowił naprawić meble, które niemal już się rozlatywały. Później wymienił jeszcze kran i zamontował nowy włącznik światła w łazience. Mężczyzna chciał pomóc Beverly, a ona wcale nie miała dość swojego gościa. I tak niepostrzeżenie minął tydzień, podczas którego sąsiedzi praktycznie nie widzieli Beverly. Aby być blisko Dominika, dziewczyna wzięła urlop i cieszyła się chwilami. Tymczasem jej gość zaczął przygotowywać się do wizyty u Lionela Diaza. Dominik nie wiedział dokładnie, o czym będą rozmawiać, ale domyślał się, że najprawdopodobniej czeka go nagroda za pomoc córce biznesmena i za lata spędzone w więzieniu. Gdy Lionel przybył do domu Beverly, Dominik zdał sobie sprawę, że dla tego człowieka honor to coś ponad wszystko. Odnoszący sukcesy przemysłowiec naftowy przywiózł ze sobą skórzaną walizkę, która była wypełniona po brzegi pieniędzmi. Według najbardziej ostrożnych szacunków był to co najmniej 2, a może nawet 3 miliony, co nie mogło nie zaskoczyć Dominika. To twoja nagroda za obronę mojej córki. Taką samą kwotę przelałem na twoje konto bankowe. 5 lat więzienia to długi okres. Chcę ci to zrekompensować, wyjaśnił Lionel, łapiąc zaskoczone spojrzenie swojego rozmówcy. Dominik stał obok samochodu biznesmena i nie mógł uwierzyć własnym oczom. Jeszcze wczoraj był więźniem bez środków do życia, a dziś stał się bogatym człowiekiem z milionowym majątkiem. Uściskawszy na pożegnanie wybawiciela córki, Lionel obiecał mu stanowisko w swojej firmie zajmującej się wydobyciem ropy z pensją kilkuset tysięcy rocznie. Dominik długo nie mógł dojść do siebie. Stał na drodze, obserwując szybko oddalający się samochód Lionela. Wracając do domu, wysypał pieniądze z walizki na podłogę i zawołał Beverly. To wszystko nasze! Możemy sobie pozwolić na wszystko, o czym nigdy wcześniej nawet nie marzyliśmy, dodał Dominik.
Czemu powiedziałeś nasze? Zapytała cicho Beverly, bojąc się popełnić błąd. Oczywiście, że nasze, a czyje? Najpierw opłacimy twoją operację, a potem pomyślimy o ślubie. Zgadzasz się? Czy może odmówisz byłemu więźniowi? Zapytał Dominik z uśmiechem. Oczy Beverly natychmiast wypełniły się łzami. Tym razem były to łzy radości, a nie żalu czy smutku. Zgadzam się, możesz być tego pewien, szepnęła Beverly, wciąż łkając. Dominik złapał dziewczynę i delikatnie przycisnął do siebie. W tamtej chwili czuł się najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Niewiele osób wiedziało, że gdy Dominik odbywał karę w więzieniu stanowym, jego żona złożyła pozew o rozwód i nie czekała na jego powrót. Dowiedziawszy się o tym, mężczyzna był załamany, ale 5 lat okazało się okresem, który przyniósł spokój i ukojenie jego udręczonej duszy. Będąc obok Beverly, Dominik czuł, że ona nigdy go nie opuści i będzie przy nim nawet w trudnych chwilach. 6 miesięcy później młodzi ludzie zorganizowali skromne wesele, na którym panna młoda mogła już obejść się w końcu bez kul. Jednocześnie Beverly podziękowała za to nie tylko lekarzom z Centrum Chirurgii Ortopedycznej, ale także swojemu mężowi, który 5 lat temu dopuścił się prawdziwie męskiego czynu i nie zignorował cudzego nieszczęścia. Tak pospieszny ślub tłumaczono także faktem, że Beverly już wtedy nosiła pod sercem dziecko Dominika, który po raz pierwszy w życiu miał zostać ojcem. Prawdziwe szczęście czekało na parę dopiero kilka kolejnych lat później, kiedy Dominik odkrył własne pole naftowe i został pełnoprawnym wspólnikiem Lionela Diaza. Nie trzeba chyba dodawać, jakiego szoku doświadczyli sąsiedzi i znajomi Beverly, która stała się żoną odnoszącego sukcesy biznesmena. Na zakończenie tej niesamowitej historii jeszcze raz warto powiedzieć, że ścieżki losu są niezbadane i dlatego nikt z nas nie wie, co go czeka za kolejnym zakrętem.